Próbowałeś kiedyś nie spać całą noc? Świetne uczucie, że jutro nigdy nie nadeszło, a wczoraj nigdy się nie skończyło. Jest tylko jeden czas, teraźniejszość. Sen to iluzja, która zamyka twoje życie w ciasnych odcinkach, z których nie możesz dostrzec całości. Taki tekst krąży ostatnio po internecie. Pewna osoba poprosiła, żebym się wypowiedziała na ten temat jakiś czas temu, a więc zaczynajmy. Zacznę od pierwszych zdań. Próbowałeś kiedyś nie spać całą noc? Świetne uczucie, że jutro nigdy nie nadeszło, a wczoraj nigdy się nie skończyło. Tak, wiele osób ma problemy ze snem i często nie przysypiają nocy. Aczkolwiek czas nigdy nie zależał od nas. Co z tego, czy śpisz, albo pozwalasz się pochłonąć ciemności nocy. Czas płynie dalej i nie zatrzyma się, albo cofnie z powodu braku snu człowieka. Bez znaczenia. Jutro i tak nadejdzie, aczkolwiek nie dla wszystkich. Ale czas będzie płynął dalej i nigdy się nie zatrzyma. Jest tylko jeden czas, teraźniejszość. Oczywiście, nasze wspomnienia mogą być nieprawdą i na bieżąco dodawane do naszego mózgu, tworząc wspomnienia. Jednakże, moim zdaniem, to co było to przeszłość, to co jest to teraźniejszość, a to co będzie, pozostaje dla ludzi zagadką. Inaczej przyszłość. Według mnie istnieją trzy czasy, tak jak już wspomniałam. Sen to iluzja, która zamyka twoje życie w ciasnych odcinkach, z których nie możesz dostrzec całości. Sen z punktu naukowego to zebrane w ciągu dnia informacje, które w jakiś sposób pozostawiły większy ślad. Wspomnienie, które lepiej zapamiętaliśmy, potrafi się przypominać nierozwiązane problemy czy stres. Jednak sny potrafią również płatać figle i na przykład przewidywać przyszłość. Według mnie sen pozwala dostrzec więcej niż w ciągu dnia. Nasze ciało odpoczywa, a my możemy w spokoju przetwarzać informacje z dnia oraz dostrzegać rzeczy, których wcześniej nie widzieliśmy. A jeśli jest coś na rzeczy, to będziemy przypominać nam się dotąd, aż nie rozwiążemy spraw z przeszłości.
Ale cóż, póki co, mówił do was ktoś z innego wymiaru.